Najlepsze antyfakty w internecie.
Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, z nami Michał Pasternak, witaj.
Antyfakty, tak?
Witaj.
Nigdy chyba jeszcze z wami nie robiłem, czy robiłem?
No, pierwszy raz, pierwszy raz chyba, no tak mi się wydaje też.
No.
E, szybkie przejście z High League do, do Fame'u, jak się czujesz po takim transferze?
Znaczy to nie jest przejście z High League do Fame'u, bo ja byłem w Fame'ie i, i, do, i jestem tam nadal.
Jesteś w jesteś w Fame'ie nadal. Dobra, będziesz chciał być takim, bo mówi się o tym, przynajmniej tak czytałem, że eliminatorem dla Tyburskiego przed poważną karierą gdzieś tam w K S W.
No. Ale to ja nie rozumiem jednej rzeczy. Ja mam być e, jego trampoliną do jakiejś tam...
Ja mówię to, co czytam tylko.
E... A, kurwa, jakie to, jakie to życie jest zaskakujące.
W komentarzach.
Wcześniej to wszyscy influencerzy mówili o tym, że to oni są trampoliną dla mnie do jakiejś kariery, a teraz wychodzi na to, że ja mam ich być karier- y, trampoliną do ich kariery.
I nie będziesz, nie, nie będą ci dawać walki.
Nie uważam, że jestem jakimkolwiek jego e, podwyższeniem e, czy wybiciem do K S W, bo walkę toczymy w K jeden, a nie w M M A.
No dobra, no ale jest to jednak walka dla niego na pewno większym, y, o większym poziomie wyzwania niż walka z Freakiem, no bo jesteś y, zawodowcem z krwi i kości.
Mhm. A czym się różni freak od zawodowca?
No, zawodowiec.
Jedni, jedni i drudzy biorą pieniądze. Jeden i drugi trenuje, i jeden i drugi walczy na galach.
No tylko chodzi, wiesz, częstotliwość treningu, tego jak, jak wcześniej się...
A Tyburski mówi, że trenuje tyle samo co zawodowiec, sparuje z zawodowcami.
Teraz, teraz, teraz. Chodzi mi, wiesz, chodzi się skąd się człowiek, skąd się człowiek wywodzi. I jak było to wcześniej, że na przykład, tak jak, tak jak wspomniałeś bardzo celnie, że wcześniej...
To poczekaj chwilę. Ja e, walcząc w One F C, o pas One F C, e, pracowałem na magazynie i trenowałem wtedy, kiedy mogę. To byłem freakiem, zawodowcem czy amatorem.
Chyba...
Nie, bo za dużo się mówi o tym, że oni są freakami i o, oni e, e, mogą pokazać, a ci, co przychodzą ze sportu zawodowego, nie. Są takimi, są takimi samymi zawodnikami jak my.
To jakbyś to, to jakbyś to ugrupował? Pełnoprawnymi.
No oczywiście, że tak. Chociaż ja teraz jestem youtuberem.
Bo kiedy... No w sumie tak, twórcą. Bo mówiło się o tym bardziej pod...
Pozdrawiam ebeebe.
Pozdrawiamy E B, bo oczywiście. Pod tym względem się o tym bardziej mówiło, że człowiek, który jest zawodowcem, no żyje z tego, albo przynajmniej w połowie z tego, że tak jak mówisz, że pracowałeś, ale, ale gdzieś tam walczyłeś.
Tak.
No i też wiadomo, że te kwoty, które dostawaliście kiedyś w walkach zawodowych, na pewno nie były takie jak teraz, jak, jakie są teraz i jakie są we frikach oczywiście.
Mm, ogólnie friki podniosły e, dużo wynagrodzenie dla zawodowców i to jest dobrze, że są organizacje freak fightowe i tego nie trzeba ani e, piętnować, ani nic z tych rzeczy, tylko cieszę się, że powstały takie federacje i dzięki temu wszyscy mogą zarobić lepiej. Tak jak mówiliśmy, ci niby zawodowcy.
Dobra, warunki to są Pawła Tyburskiego, jeśli chodzi o K jeden?
Jeszcze raz.
Czy są warunki Pawła Tyburskiego, jeśli chodzi o K jeden?
Czy to są jego warunki? Nie wiem, kogo to są warunki, ale wiem, że jakby naprawdę chciał się sprawdzić, to byśmy walczyli w M M A.
Dobra, ale były rozmowy, żeby to było w M M A, czy od razu y, temat był...
Nawet nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, bo ja nie rozmawiam na temat ofert i tak dalej, tylko ja jestem od tego, żeby walczyć.
No wiesz, no bo na konferencjach często lubią się, lubią się przerzucać, jak to będzie wyglądało, jakie rękawice małe, duże, jaka formuła, y, ile rund, ile minut.
No.
A ty po prostu mówisz, że bierzesz to, co, to, co dają.
No tak, bo nie ja akceptuję moje walki, akceptuję je menadżer i trener w jednej osobie.
A nie pytają?
Jeszcze raz.
Nie pytają o zdanie, czy to dla ciebie będzie odpowiednie, czy oni już wiedzą?
Znaczy, słuchaj, ja bardzo wierzę swojemu trenerowi, jeśli on mówi, że damy radę, to, to damy radę. On y, troszczy się o to, żebym ja jak najwięcej i jak najdłużej walczył i, i ja mówię, że w stu procentach, także skoro powiedział, że, że ogarniemy tą walkę, no to idziemy i ją ogarniemy.
Dobra, to już powiedz jeszcze, jak to wyglądało, jeśli chodzi o e, kwestię, no bo kiedyś rzuca, było rzucone gdzieś tam w, w eter publiczny, że Mirosław Okniński, e, jego klub nie weźmie walki w K jeden z Unikiem.
No i?
No i jak to skomentujesz? Czy tak było, czy po prostu to ktoś, ktoś to gdzieś tam wymyślił?
Nie wiem, czy tak było, bo nie ja to mówiłem.
No dobra, a za, jak
Ja nie widziałem tego wywiadu, to, to ja nie wiem, czy było mówione, czy nie było i co ja mam skomentować. No jeśli ktoś nie chce e, walczyć w M M A, no to walczymy w K jeden i, i jeśli nawet ktoś tak powiedział, no to ja uważam, że to, to ktoś nam powinien oddać szacunek, że jednak walczymy w K jeden i walczymy u, w kogoś w dyscyplinie, a nie w swojej, także takie gadanie, że mieli nie walczyć. Ja w ogóle nie podchodzę do tej walki jak do walka pomiędzy e, klubami, tylko ja się skupiam na swojej walce, jako że walczę z Pawłem Tyburskim i tyle.
klubami? Dobra, a jak oceniasz postać Pawła Tyburskiego i jego umiejętności, no, które widać, że z roku na rok są coraz wyższe?
Mhm. Bardzo mocne umiejętności i ja się szykuję na bardzo mocną walkę.
Dobra, to kończąc już, nie zatrzymując cię, powiedz, co się wydarzyło, bo widziałeś to na e, monitorze między waszym e, teamem a teamem apteki po walce Mindy.
No. To, co się wydarzyło, to nie powinno mieć miejsca w żadnej organizacji.
No bo tam widziałem u Huberta Mściwujewskiego na Instastory, że e, jeden z członków z teamu e, apteki chciał chyba Mindę kopnąć jak leżał, czy zaatakować go jak leżał, e, wyczerpany po...
No. Nie wiem, nie, nie widziałem tego, wiesz? No i...
Ale ruszyliście od razu całym teamem. E...
Znaczy ja poszedłem, czy poleciałem tam ze względu na to, że to jest kurwa mój team, no. I yy, nie pojmuję takiej kurwa rzeczy, że ktoś walczy, a jeden z boku mu chce zajebać kopa na łeb, no. Jak chcą się napierdalać, to, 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 to w porządku, ale nie na, na takiej zasadzie, że ty nie masz orientu, a ktoś pod, podlatuje z boku i cię kopie w głowę, tym bardziej, że to jest federacja sportowa. To nie jest ustawka w lesie, że ustawiliśmy się po trzydziestu i się napierdalamy i ktoś ci może zajebać kopa z boku, bo, bo takie są zasady, a nie inne. No, no chłopie, no miejmy ten. A jeszcze kto go chciał kopnąć? Może najebany gość, który kurwa tak naprawdę jakby dostał w pysk, to by kurwa mu łeb spadł. No. No, to jest chore. To tak samo jak ja bym teraz o, doszedł od tyłu do kogoś, bo zobaczył, że ma koszulkę yy, i, i nie wiem, i yy, To jest mojego przeciwnika yy, gość, który z nim sympatyzuje. No kurwa, takich rzeczy się nie robi. Słabe to jest w chuj, no.
Jeszcze na,
Wybaczcie, że przeklinam, ale taka jest prawda, no.
jeszcze na końcu słaba sytuacja, bo chyba trener Okniński butelką prawie w głowę gdzieś tak przeleciała z wodą, widziałem już na koniec.
No nie, no, no słabe, no nie ma co tu komentować, no jest to kurwa słabe, no.
A Minda, jak skomentujesz jego, jego pojedynek? No bo deklasacja chyba.
Mm, no nie, wiesz, słuchaj, no ja muszę powiedzieć, że ja mam szacunek do apteki, że wziął tą walkę, nie ściemniał, nie kręcił, tylko wyszedł z Mindą i co no. Walka przebiegała tak, jak ja się tego spodziewałem i, i co no, no. No jest jak jest, nie? No ma jaja, no muszę, to mu muszę przyznać, nie?
Dobra, czy... to czekamy na Fame teraz.
Bo ja wiedziałem, że Minda jest mocnym zawodnikiem.
Aha.
Korzystając z okazji chciałbym podziękować sponsorom. Firma Tom Trans, Tomasz Smołuch, Royal Collagen, M-Format, Meble dla Ciebie, M G, M G N, Musce Graphic, Nutrition. Kurwa, jak ja czytam tych sponsorów. Widzisz wszystko kropka p l, restauracja Antresola i Siren.
Kurde, ile tych sponsorów?
Dużo, dlatego niekiedy się mylę, wiesz?
Milio- milionerem jesteś chyba. Tylu sponsorów?
Tak myślisz?
Tak myślę.
Wszyscy ludzie, którzy ze mną współpracują, to są osoby, które...
Od lat, czy
Dużo mam sponsorów, które są ze mną od długiego czasu, tak jak Tomasz Smołuch, właśnie firma Tom Trans. I jest to osoba, która pomagała mi zanim, zanim miałem, nie, miałem duże środki finansowe przeznaczone od właśnie sponsorów, których później wymieniłem, ale dziękuję wszystkim, bo dzięki im ja mogę się rozwijać i być w tym miejscu, gdzie jestem.
zostałeś youtuberem?
Dziękuję bardzo.
To na następnej konfie Fame'u zrobimy y, powtórkę i zobaczymy, czy lepiej przygotowałeś się i czy wszystkich będziesz z pamięci wymieniał.
Tak?
Challenge, dobra?
No a ja, może ty ich zapamiętaj. Zrobimy taki challenge.
<laughs> A to nie moi sponsorzy.
Co?
Jak mi, jak mi, jak mi...
No ale to ty chcesz robić challenge.
Ale dla ciebie, no bo ty, ty jako, wiesz, jako człowiek, który ma tylu sponsorów, powinien, powinien...
Ale ja rzucam, rzucam tobie wyzwanie i będziemy się tak przerzucać, nie?
Dobra, ale to y, niech twoi sponsorzy do mnie przyjdą i przynajmniej z pięć procent za, zasponsorują kanał Antyfakty, to, to, to zapamiętam wszystko.
No dobra.
Możesz, możesz mnie polecić.
To ja ci rzucę pięć procent.
No dobra, to spróbuję zapamiętać.
No to będziesz miał pięć złotych akurat, nie?
<laughs> Dobra, dzięki wielkie.
Dziękuję wszystkim i pozdrawiam e, fanów Antyfakty.
E, B, B.
Najlepsze antyfakty w internecie.